Chelsea Bruck urodziła się 28 stycznia 1992 roku. Jej rodzicami byli Matthew i Lienda. Była najmłodszą z pięciorga dzieci. Miała trzy starsze siostry, Jennifer, Megan i Cassandrę oraz jednego brata, Nathaniela. Rodzina mieszkała we Frenchtown Township w hrabstwie Monroe w stanie Michigan. Dziewczyna uczęszczała do szkoły podstawowej St. Patrick, a później do szkoły średniej Monroe. Dziewczyna planowała też w przyszłości zdobyć dyplom kulinarny w Monroe Community College. Przez 4 lata była zatrudniona w Olga's Kitchen w Mall of Monroe. Do jej ulubionych rozrywek należało oglądanie filmów, zwłaszcza musicali, słuchanie muzyki, a jej ulubionym zespołem był zespół Queen. Lubiła grać też w gry wideo, w tym Final Fantasy VIII, a jej ulubionym programem telewizyjnym był Doctor Who. Lubiła także czytać, piec, a tak najbardziej w szczególności to kochała swoje psy i koty. Dziewczyna była bardzo zżyta ze swoim rodzeństwem i z siostrami tworzyły taką paczkę. Przyjaciele opisywali ją jako towarzyską, optymistyczną i zawsze uśmiechniętą, lubiącą i znającą się na żartach. W 2014 roku Chelsea miała 22 lata i całe życie przed sobą. Jednak pod koniec października to wszystko zostało jej odebrane, ponieważ Chelsea zaginęła. Jej zaginięcie zgłoszono 28 października, a po raz ostatni była widziana właśnie 26 października na imprezie z okazji Halloween. 25 i 26 października 2014 roku odbywała się wielka impreza halloweenowa. Mówi się, że wzięło w niej udział od 600 do 1000 osób, a Chelsea była jedną z nich. Zabawa rozpoczęła się 25 października dosłownie w samo południe i organizował ją Michael Williams, na którego mówiono Big Mike. To na jego farmie co roku była organizowana ta impreza. I on później zeznał, że nie znał Chelsea i tak naprawdę tamtego wieczoru jej nie widział. Było to prawdopodobne, ponieważ na tej imprezie przewijało się tak wiele osób, że sam tak naprawdę nie wiedział, kto się tam znajduje.
Tak czy inaczej, 26 października Chelsea założyła na siebie kostium Poison Ivy, który zresztą sama przygotowała. W przygotowanie tego kostiumu włożyła bardzo dużo pracy. I wraz z przyjaciółką Rebeką Brinson wybrała się na tę imprezę. Przyjechały samochodem koleżanki, ponieważ 22-latka nie miała własnego samochodu i tak naprawdę w ogóle nie umiała prowadzić. Nie miała prawa jazdy. Wzięła ze sobą również butelkę wina i podpisała ją trucizna. Chelsea zostawiła też w jej samochodzie telefon komórkowy i torebkę, ponieważ kostium nie miał kieszeni, a torebki nie chciała nosić ze sobą. Więc tak naprawdę w razie jakichkolwiek problemów nie miała jak się na przykład skontaktować z rodzicami. Bo z tego co wiadomo, ta jej przyjaciółka Rebeka imprezę opuściła wcześniej, a Chelsea nie zabrała telefonu z samochodu. Ale w tamtym momencie jej to nie przeszkadzało, świetnie się bawiła. Zatem co działo się później? A więc istnieją różne raporty na temat tego, ile Chelsea wypiła tamtego wieczoru. Niektórzy mówią, że piła dużo, inni, że prawie nic nie piła. Ale w pewnym momencie dziewczyna uderzyła w słup i zraniła się w nos. Jej kolejna przyjaciółka, Penny Renee Watkins, tak mówiła później o tym incydencie. Wieczorem Chelsea była rozproszona i doznała kontuzji podczas chodzenia. Zderzyła się z drewnianą konstrukcją, uderzyła się w nasadę nosa. Zeznała również, że zanim doszło do tego uderzenia, jak i również po, dała jej kilka łyków wódki. To można powiedzieć, że trochę uśmierzyło jej ból. Ale wiadomo, że dziewczyna krwawiła z nosa. Przez co nie chciała za bardzo już bawić się, być na tej imprezie. Miała ochotę wrócić do domu, więc powiedziała swoim znajomym, że chce wracać do domu. Czuła się zdezorientowana, głowa ją bolała od uderzenia, krwawiła z nosa, więc przeszkadzało jej to w dalszej zabawie. Niestety, jej przyjaciele nie byli jeszcze gotowi do opuszczenia zabawy. Chcieli dalej imprezować. Zatem Chelsea miała dwa wyjścia. Albo poczeka, aż przyjaciele skończą się bawić i wróci z nimi do domu, albo znajdzie jakieś inne rozwiązanie. Była zmuszona poczekać na znajomych, aż skończą imprezować. Wiadomo, że około 2:30 lub 3:00 w nocy impreza powoli dobiegała końca i kilku przyjaciół Chelsea zapytało ją, czy chce, by ją podwieźli do domu. Ale dziewczyna wszystkim odmówiła. Tak zeznali ci znajomi, ale jak tak naprawdę wszystko dokładnie wyglądało, to wiedzą tylko oni. Nie wiadomo, czy mówili do końca prawdę.
Tak czy inaczej, oni opuścili imprezę, udali się do swoich domów, a Chelsea zostawili tam samą, czego nie powinni nigdy byli robić. Ponieważ dziewczyna była pod wpływem alkoholu, była ranna, ktoś powinien zadbać o nią, zabrać ją do domu lub przynajmniej wezwać taksówkę. Ale nikt tego nie zrobił. Po prostu zostawili ją i nie przejmowali się tym, co się z nią stanie, jak trafi do domu. Około 3. godziny nad ranem Chelsea była widziana na parkingu. Płakała. Mówiła, że została porzucona i potrzebuje podwózki do domu. Od tego momentu słuch po dziewczynie zaginął. Dziewczyna zaginęła, nikt nie miał pojęcia, gdzie jest, z nikim się nie kontaktowała. Jej przyjaciele, którzy zostawili ją tamtej nocy na imprezie, mieli później ogromny żal do siebie, że to zrobili. Nie mogli sobie tego wybaczyć. Brali oczywiście czynny udział w jej poszukiwaniach, robili wszystko, by dziewczyna się odnalazła. Bo odnalazła się cała i zdrowa. Rozwieszali ulotki, plakaty. Roznosili ulotki, rozwieszali plakaty. Rankiem, kiedy Big Mike, ten, u którego odbywała się ta impreza, obudził się. Odkrył, że otrzymał już dziesiątki SMS-ów z pytaniami, czy nie wie, co stało się z Chelsea. Ale on nie wiedział, kim była Chelsea. Nie wiedział nawet, że bawiła się u niego na imprezie. Mimo to zgodził się rozejrzeć po polu, żeby sprawdzić, czy może nie zemdlała, czy coś innego jej się nie przytrafiło. Kiedy jednak przeszukiwał pole kukurydzy ze swoim psem, pies utknął w pułapce i został ranny. Więc na tym jego poszukiwania zakończyły się. Ale inne osoby aktywnie jej szukały. 28 października rodzina Chelsea zgłosiła jej zaginięcie po tym, jak nie wróciła do domu. I po tym, jak jeszcze w niedzielę skontaktowała się z nimi Rebeka, ta koleżanka, z którą Chelsea pojechała na imprezę i u której w samochodzie dziewczyna zostawiła telefon. Skontaktowała się z nimi właśnie w sprawie tego telefonu, że Chelsea jeszcze go nie odebrała. No i jeszcze później tego samego dnia odpisała jej jedna z sióstr Chelsea i poinformowała, że Chelsea nie wróciła do domu, że jej nie ma. Tak więc początkowo rodzina, znajomi szukali dziewczyny, mieli nadzieję, że wróci cała i zdrowa do domu. Jednak tak się nie stało, no i wtedy tego 28 postanowili zgłosić jej zaginięcie na policję. I od tego momentu rozpoczęły się jej poszukiwania, w których brały udział służby, ochotnicy, przyjaciele dziewczyny, między innymi ci, którzy zostawili ją na imprezie. Rozwieszano plakaty, roznoszono ulotki. Tych ulotek rozdano ponad 1 milion. Ludzie nosili również bransoletki z napisem Find Chelsea Bruck.
Jennifer Niswender, najlepsza przyjaciółka siostry Chelsea, czyli Cassie, również bardzo angażowała się w tą sprawę, ponieważ wiedziała, co to znaczy stracić siostrę. Jej siostra bliźniaczka Jennifer Julia została zamordowana w 2012 roku w swoim mieszkaniu w pobliżu kampusu Uniwersytetu Wschodniego Michigan. Mordercy nigdy nie złapano. Dlatego bardzo zależało jej, aby Chelsea odnalazła się i nie przydarzyło się jej coś podobnego jak jej siostrze. Wyznaczono również nagrodę w wysokości 17 tysięcy dolarów za jakiekolwiek informacje dotyczące pobytu Chelsea. Kwota ta została później zwiększona do nagrody w wysokości 30 tysięcy dolarów po napłynięciu datków od społeczności. Jej rodzice publicznie apelowali, aby Chelsea wróciła do nich bezpiecznie. Ulubionym kolorem dziewczyny był fioletowy. Dlatego w społeczności rozpoczęła się kampania z fioletową wstążką. Przez ponad 5 miesięcy po zniknięciu Chelsea wszyscy nosili fioletowe wstążki w pracy, szkole i poza nią, aby wszystkim przypominać o tym, że dziewczyna wciąż nie została odnaleziona. Wróćmy jeszcze na chwilę do momentu zaginięcia, do dnia zaginięcia. Tego samego dnia, w którym zostało zgłoszone jej zaginięcie, mama Chelsea, Linda, osobiście pojechała do wiejskiego domu Big Mike'a i zażądała prawa do przeszukania jego posiadłości. Big Mike powiedział jej, że musi zabrać psa do weterynarza, ale dodał też, że może przeszukiwać jego dom pod jego nieobecność. Kiedy wrócił od weterynarza, w swoim domu zastał rodzinę Chelsea, która wraz z 15 innymi osobami przeszukiwała już jego posiadłość. Bardzo szybko też Big Mike stał się przedmiotem wielu podejrzeń. Rodzina Chelsea Bruck powiedziała serwisom informacyjnym, że ich zdaniem to on jest odpowiedzialny za jej zniknięcie. Uważali, że prawdopodobnie była związana w jego piwnicy. Ich podejrzenia potwierdziły się, gdy Big Mike odmówił policji przeszukania jego domu. Odmówił także wykonania badania na wariografię i pobrania próbki DNA. W końcu jednak policja otrzymała nakaz przeszukania jego domu i wdarli się do środka. Jednak nic nie znaleźli. Nic, co wskazywałoby, że miał jakikolwiek związek z Chelsea. Policja tłumaczyła, że rodziny osób zaginionych mają niepokojącą tendencję do skupiania się na jednej osobie, która ich zdaniem jest winna, ma jakiś związek z tym zaginięciem. I czasami mają rację, ale częściej się mylą. I tutaj w tym przypadku było podobnie. Skupili się głównie na Big Mike'u i kurczowo trzymali się tego, że to on jest winny. Big Mike później mówił, że w ciągu kilku tygodni, licząc od dnia zgłoszenia zaginięcia Chelsea, przypadkowi ludzie nieustannie przychodzili do jego posiadłości, Chcieli szukać Chelsea. Uważali, że ona gdzieś tam się znajduje. Niektórzy próbowali nawet włamać się do jego domu. Nachodzili go nawet nocą, przez co często budził się i był tak naprawdę przerażony, ponieważ widział drony unoszące się za oknami. Ludzie zaglądali przez okna do środka. Nie dawali mu spokojnie żyć. W końcu jednak zgłosił się pewien świadek i powiedział policji, że widział, jak Chelsea wychodziła z imprezy z mężczyzną. Świadek zeznał, że Chelsea wydawała się być w dobrym humorze, wyglądała, jakby dobrze czuła się w towarzystwie tego mężczyzny. I wydawało się też, że zna go bardzo dobrze i odwrotnie, że on również ją zna. Z tego co wiadomo, oboje spędzili trochę czasu razem na imprezie, a później razem ją opuścili. Po czym udali się do jego samochodu i odjechali. Świadek ten pomógł policji sporządzić szkic mężczyzny, który był po raz ostatni widziany z Chelsea. Szkic został następnie wyemitowany w kanałach informacyjnych w całym stanie Michigan. I wtedy też policja zwróciła się do opinii publicznej o pomoc w odnalezieniu tajemniczego mężczyzny. Szkic wygenerował setki wskazówek, ale żadna z nich nie miała tak naprawdę żadnego znaczenia. Wyglądało to tak, jakby ten szkic nie był dokładny, jakby mężczyzna z tego rysunku nie przypominał mężczyzny, z którym widziana była Chelsea. Ale pomimo to, po jakimś czasie nastąpił przełom w sprawie. Tak się przynajmniej wydawało początkowo. Ponieważ zgłosił się kolejny mężczyzna, Harlin Bird, i powiedział policji, że widział grupę mężczyzn nękających Chelsea na przyjęciu. Dodał też, że ich przegonił, a następnie zostawił Chelsea w ciężarówce i poszedł po pomoc. Jednak kiedy wrócił, zarówno Chelsea, jak i ciężarówki już nie było. Mówił też, że z nosa Chelsea kapała krew na jego koszulę. Ale kiedy policja poprosiła go o oddanie im koszuli do testów, to powiedział, że już ją wyprał. Detektywów coś niepokoiło w historii Harlina, ponieważ opisał Chelsea jako mającą blond włosy. I co prawda Chelsea miała blond włosy, ale na tą imprezę specjalnie założyła taką ciemno-fioletowo-czerwoną perukę, by lepiej jej włosy pasowały do kostiumu. Więc dlaczego Harlin mówił, że Chelsea miała blond włosy? Detektywi zapytali się go o to. Wtedy on przyznał się, że całą historię zmyślił, ponieważ chciał wyglądać jak bohater, który pomógł policji rozwiązać sprawę zaginięcia osoby, mimo że nie miał żadnych istotnych informacji. W tym momencie detektywi byli całkiem pewni, że znaleźli zabójcę, Wydawało im się, że Harlin próbował wmieszać się w śledztwo, co stanowi poważny sygnał ostrzegawczy. I chociaż w jego historii były niespójności, Harlin przyznał, że widział się z Chelsea i wsadził ją do samochodu. Wiedzieli też, że nie mogą na razie postawić mu zarzutu morderstwa, dopóki nie będą mieli na niego więcej dowodów. Ale w tamtym momencie podejrzewali, że to właśnie on zabił Chelsea. Ale, no właśnie pojawiło się ale, ponieważ policja otrzymała kolejną pozornie cenną wskazówkę od kobiety o imieniu Kerry Carr, która mieszkała w Ohio, ale informację o zniknięciu Chelsea widziała w internecie i była pewna, że za jej zniknięcie odpowiada jej chłopak, który powiedział jej, że porwał Chelsea i ją zabił. Kerry podkreśliła, że jest pewna, iż jej chłopak, gdyby dowiedział się o tym, że to powiedziała, że zadzwoniła na policję, że skontaktowała się z policją, z całą pewnością próbowałby ją zabić. Więc błagała policjantów, aby w przypadku doprowadzenia go na przesłuchanie natychmiast go aresztowali. Stanowczo podkreślała, że jeśli będą z nim rozmawiać, to muszą go zatrzymać. Tak też zrobili. Zabrali chłopaka na przesłuchanie. On wtedy powiedział im, że Kerry próbowała go wyrobić. Policja nigdy nie wspomniała mu o Kerry, ale on wiedział, że to ona jest za to odpowiedzialna. I dodał, że Kerry kłamała, że chce wpędzić go w kłopoty. Policja dobrze sprawdziła tego chłopaka, sprawdzili jego alibi. To alibi zostało potwierdzone, a następnie aresztowano Kerry za okłamywanie policji. Wtedy ona przyznała się, że wszystko zmyśliła. I niestety czas leciał, mijały miesiące i do 5 kwietnia 2015 roku nie poczyniono żadnych znaczących postępów. Ale właśnie wtedy, w kwietniu, nastąpił przełom w sprawie, ponieważ wtedy to odnaleziono kostium Poison Ivy, nad którego stworzeniem tak ciężko pracowała Chelsea Bruck. Został on znaleziony w opuszczonym budynku przez dwóch mężczyzn, którzy robili tam coś nielegalnego. Mężczyźni wiedzieli, co to jest za kostium, ponieważ o tej sprawie było bardzo głośno, ale w tamtym momencie jeden z mężczyzn dotknął ten kostium. Chwycił go w dłonie tak odruchowo i nie pomyślał w tamtym czasie o tym, że przez to, co zrobił, jego DNA będzie znajdowało się na tym kostiumie. Zdał sobie z tego sprawę dopiero po chwili, dlatego bał się wezwać policję, ponieważ nie chciałby pomyśleli, że to on coś zrobił złego Chelsea. W końcu jednak postąpił słusznie i zgłosił to na policję. Śledczy oczywiście zabrali kostium do badań. Okazało się, że był rozdarty w okolicy krocza, co nie wróżyło niczego dobrego. Detektywi pracujący nad tą sprawą odkryli także interesujący zbieg okoliczności. Okazało się, że Harlan Bird ten, o którym niedawno wspominałam, mieszkał bardzo blisko miejsca, gdzie znaleziono kostium. W zasadzie to po drugiej stronie ulicy. Więc ponownie został zabrany na przesłuchanie. Policja była, można powiedzieć, że już stuprocentowo pewna, że to on ma związek z zaginięciem Chelsea. W tym momencie wyglądał na całkiem realnego podejrzanego. Próbował wmieszać się w śledztwo, kłamał policję. Przyznał się, że wsadził Chelsea do samochodu, a teraz jej kostium znaleziono naprzeciwko miejsca, w którym mieszkał. Więc tym bardziej był on głównym podejrzanym, ale na ten moment nie można było go oskarżyć o morderstwo. Mężczyzna tym razem wynajął prawnika i przyznał, że kłamał wcześniej, ale zapewnił, że nie zabił Chelsea. Zgodził się na badanie na wariografię, który wyeliminował go z grona podejrzanych. Harlan nie był osobą zamieszaną w zaginięcie Chelsea. Zrobił to ktoś zupełnie inny. Tak więc nadal trwały poszukiwania mężczyzny, z którym najprawdopodobniej wsiadła do samochodu Chelsea. Wszyscy liczyli na to, że dziewczyna odnajdzie się żywa, ale tak się niestety nie stało. 25 kwietnia 2015 roku znaleziono ciało Chelsea Bruck. Jej rodzina była zdruzgotana. Dziewczynę znaleziono pochowaną na posesji rolnika. Rolnik budował nowy budynek i jeden z pracowników znalazł ciało podczas wykopalisk. Leginsy Chelsea odnaleziono 2 września 2015 roku. Był to ogromny przełom w sprawie, ponieważ leginsy były pierwszym przedmiotem, z którego policji udało pozyskać się realną próbkę DNA. Udało im się znaleźć DNA nieznanego mężczyzny. Dzięki temu mogli rozpocząć eliminowanie podejrzanych. Zarówno Harlin Bird, jak i chłopak Kerry Carr przesłali próbki DNA i zostali oczyszczeni z zarzutów. Natomiast Big Mike nadal był niechętny, ale w końcu zgodził się dostarczyć próbkę. I on również został oczyszczony z zarzutów. Wszystkie inne osoby uwzględnione przez policję również zostały oczyszczone, w tym mężczyźni, którzy znaleźli kostium należący do Chelsea, pozostawiając policję bez podejrzanych. Więc śledczy byli w ślepym zaułku. Przełom natomiast nastąpił dopiero, kiedy z detektywami skontaktowało się laboratorium kryminalistyczne ze stanu Michigan, które poinformowało ich, że znaleźli dopasowanie do nieznanego męskiego DNA znalezionego na leginsach Chelsea Bruck. Stwierdzono, że DNA pasuje do Daniela Claya.
który został niedawno aresztowany za kradzież plecaka, dlatego pobrano jego DNA i dodano do bazy danych DNA stanu Michigan. I gdyby nie to DNA, to sprawa ta najprawdopodobniej do tej pory nie zostałaby rozwiązana, ponieważ wcześniej Daniel nigdy nie był uważany za podejrzanego w tej sprawie. Kiedy detektywi przesłuchiwali Daniela, początkowo zaprzeczył, jakoby kiedykolwiek widział Chelsea lub z nią rozmawiał. Jednak jeden z detektywów wymyślił podstępny trik, aby nakłonić go do mówienia. Powiedział mu, że Chelsea cierpiała na chorobę łamliwych kości, więc jeśli coś się stało, to prawdopodobnie był to wypadek. No i Daniel dał się nabrać na tę oczywistą przynętę i natychmiast zmienił swoją wersję, mówiąc, że przypadkowo zabił Chelsea podczas seksu z nią, do którego doszło za obopólną zgodą. Według niego wyglądało to tak, że zatrzymał się obok niej i zapytał, czy chce, by ją podwiózł. Ona powiedziała, że tak, więc wsiadła do jego pojazdu i odjechali jakiś kawałek, po czym uprawiali seks. Powiedział policji, że Chelsea lubi ostro i że błagała go, aby ją podduszał podczas seksu, ale przez przypadek ścisnął ją trochę za mocno i przestała oddychać, więc podjął próbę resuscytacji krążeniowo-oddechowej, ale to nic nie dało. Dziewczyna nie dawała oznak życia, więc wystraszył się, nie wiedział, co ma zrobić, nie wezwał policji, więc zaczął jeździć. Jeździł tak przez 30-45 minut. W końcu dojechał w pewne miejsce znajdujące się jakieś 25 kilometrów od miejsca, w którym odbywała się impreza. Zatrzymał się w pobliżu torów kolejowych. Następnie wyniósł ciało z pojazdu i zaniósł je do zalesionego obszaru. Bardzo się wtedy zmęczył. Ciało ukrył pod gałęziami. Po chwili, jak chwilę odpoczął, przeniósł ciało dalej w las. I tam pozostawił je ukryte pod większą ilością gałęzi. Tak wyglądała jego wersja wydarzeń i było to przyznanie się do winy. Przyznanie się do tego, że udusił Chelsea. Podczas przesłuchania prosił też o papierosa. Mówił, to doprowadzi mnie do ataku paniki. Dosłownie czuję, że się pocę, zaraz zacznę płakać i tracić przytomność. Policjant powiedział do niego wtedy tak. Teraz się uśmiechasz. On odpowiedział, zrobiłem głupie gówno. W tej chwili się nie uśmiecham. Po tym wyznaniu Daniel był pewien, że zostanie skazany za nieumyślne spowodowanie śmierci, ponieważ jak policjant powiedział mu, że dziewczyna miała chorobę łamliwych kości, na co tak naprawdę nie cierpiała, to że sąd weźmie to pod uwagę i że uzna, iż nie udusił jej umyślnie.
Ale prawda była inna i dowody zebrane podczas śledztwa jasno wskazywały, jak było naprawdę. Zresztą jeszcze tuż po aresztowaniu zostawił dwie wiadomości głosowe. Jedną swojej byłej dziewczynie i matce swojego syna, Jessice Pridal, której przyznał się do morderstwa. Powiedział, że spieprzył sprawę i nie będzie go naprawdę długo. Drugą wiadomość głosową zostawił swojej ówczesnej dziewczynie, Kelly Richter, w której również przyznał się do tego, że zabił Chelsea. W związku z tym wyznaniem Daniel Clay został oskarżony o morderstwo drugiego stopnia w dniu 25 lipca 2016 roku. Jednak wkrótce liczba ta została zwiększona do morderstwa pierwszego stopnia. 28 sierpnia 2015 roku Daniel przeszedł ocenę psychiatryczną i uznano, że może stanąć przed sądem. Natomiast w październiku śledczy przedstawili aktualne informacje na temat tej sprawy. Zebrano 1000 wskazówek od społeczeństwa, przeprowadzono 800 przesłuchań, podpisano 34 nakazy przeszukania i wydano 14 wezwań do sądu. Podczas procesu Daniela Claya obrona musiała próbować argumentować, że Daniel naprawdę nieumyślnie zabił podczas ostrego seksu. Na szczęście sędzia orzekł, że obrona nie może w trakcie procesu badać historii seksualnej Chelsea. Było jasne, że Daniel Clay zamordował Chelsea i że nie było to nieumyślne spowodowanie śmierci. W związku z czym został skazany za morderstwo pierwszego stopnia, ponieważ gdyby to był tylko wypadek, to nie miałaby licznych złamań twarzy, urazów głowy. Na jej kostiumie znaleziono również krew. I tak naprawdę dowodów na to, że dokonał on morderstwa z premedytacją, było naprawdę mnóstwo. Proces w tej sprawie trwał naprawdę długo, bo prawie 2 lata, ale w lipcu 2017 roku nastąpił finał i Daniel Clay został skazany. Skazany za morderstwo pierwszego stopnia na dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego. Po ogłoszeniu wyroku przeprosił mamę Chelsea Bruck i przyjął od niej Biblię. W 2019 roku jego obrońca stwierdził, że Daniel Clay nie wiedział, w jaki sposób doszło do obrażeń tępym narzędziem i że mogły one wynikać z czegoś innego. Ta apelacja nic tak naprawdę nie przyniosła, ponieważ ława przysięgłych orzekła, że Daniel popełnił morderstwo. Tylko tak naprawdę nie wiadomo, jaki był powód, dlaczego to zrobił. Sprawa Chelsea, jej morderstwo nie tylko wywarła wpływ na społeczność, w której żyła, gdzie mieszkała, ale także trafiła na pierwsze strony gazet w okolicznych stanach i wiadomościach krajowych. Jej historia poruszyła wiele osób, ponieważ zginęła 22-letnia kobieta, zanim zdążyła spełnić swoje marzenia. I zamordował ją jej kolega, którego znała.
któremu ufała, przez myśl nie przeszło, że może zrobić jej coś złego. Chciała tylko, by podwiózł ją do domu, a on wykorzystał ten fakt, zgwałcił ją i zamordował. Historia jest przestrogą dla osób, by uważały, z kim wracają do domu. Chelsea co prawda wsiadła do auta osoby, którą znała, ale to też nie był dobry wybór. Najlepszym rozwiązaniem byłby powrót do domu z osobą, z którą przybyło się na imprezę, lub powrót z większą grupą znajomych. Z całą pewnością najgorszym rozwiązaniem jest samotny powrót do domu lub na przykład skorzystanie z podwózki jakiejś osoby, która taką podwózkę nam zaoferuje, ponieważ nigdy nie wiadomo, jakie ma wobec nas plany. Tak więc uważajcie na siebie i przestrzegajcie innych przed niebezpieczeństwami, by nikomu z waszych znajomych, krewnych nie przydarzyło się to, co Chelsea. Oczywiście wy też uważajcie na siebie, nie wracajcie samotnie do domu i nie zostawiajcie osoby, z którą na przykład przyszliście na jakąś imprezę, bo wiadomo, różnie się to może skończyć. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej tragicznej historii. Czekam na Wasze komentarze. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Pozdrawiam Was wszystkich i do usłyszenia.